Witam wszystkich. Dzisiaj mamy drugi lot konkursowy, miejscowość Golina, sto dziewięćdziesiąt kilometrów, pierwszy lot do G M P. Gołąbki puszczone o godzinie siódmej. Z początku będą miały zachodni, południowo-zachodni wiaterek. Na dolocie wiatr się zmienia na południowo-wschodni, czyli z tego co będą jakby będą pchane do góry, a później w dziób. Zobaczymy, jak to wyjdzie w tym tygodniu. W zeszłym tygodniu mieliśmy pierwszy lot konkursowy dla całego oddziału. Nie był za specjalny. Gołąbki leciały sto dwadzieścia kilometrów. Pierwsze się zaczęły pokazywać po około dwóch i pół godziny, więc konkurs trwał kilka godzin. Ale po tym locie ósme miejsce w oddziale mamy i chyba drugie czy trzecie w sekcji. Zobaczymy, jak to pójdzie w tym tygodniu. Pogoda, tak jak widać, na tą chwilę jest bardzo ładna. Już się robi parówka, bo jest godzina siódma trzydzieści, a mamy już dwadzieścia trzy stopnie. Więc zobaczymy, jak to wszystko dzisiaj się uda, czy znów nie będzie problemów po drodze. Dobry lot dla wszystkich. Kolejny dolocik. Biały, to już drugi w tym tygodniu w komplecie, więc się chociaż o tyle można pocieszyć. Są gołąbki z nienacka. Część nie moich. Poszło pięć. Odbijać, odbijać. O, jeden wylotował. Nie mój, poszedł już gdzieś dalej. Chodź, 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 chodź. Też nie mój. Doszła samiczka i następna alkoroczna z tipesem w komplecie. To jeszcze nie widzieliście, zobaczcie. Obcy jeździ na robocie, kurwa, szuka wody. Szuka bidny wody, zobaczcie. Może go złapiemy. To są trzy następne gołąbki. Ale chyba jeden mój jest albo dwa. O, jest tu następny jakiś. O, ten może być mój. No, ale gołąbki nie chcą siadać. Nie wiem, gdzie jest mój gwizdek. Gwizdek gdzie jest?
Usiadły trzy. O, ten się trzęsie, to raczej nie mój. Cztery usiadły. Tak, trzy gołąbki nie moje. Tak właśnie siadają gołębie z lotów. Jeden mój, trzy nie moje. A może i moje. Tam jest następny. Więc jakoś rewelacji dzisiaj nie ma. Ale dobrze, chociaż kapią w miarę tak. Bo teraz się dzisiaj liczy, mam mało konkursów. Więc te, które usiądą, to spadną, a reszta będzie po robocie. No i tu sztuka. Następny gołąbek. No usiadło te kilka sztuk razem. Już teraz po sztuce jednego przed chwilą nie zdążyłem złapać drugiego. Tu kolejny jakiś. Ale za wesoło chyba dzisiaj czuję, coś nie będzie. Następny gołąbek. Kapią po sztuce statkami.